Skąd się wzięła bazylika? Bazylika początkowo nie miała nic wspólnego z kościołem. Powstała w starożytności i wtedy służyła jako budynek publiczny. Oznaczała zadaszone funkcje w starożytnym Rzymie: targowiska, budynki sądowe, promenady i sale spotkań. Bazylika była dużym budynkiem publicznym o wielu funkcjach, który zazwyczaj budowano obok forum miejskiego. Była na łacińskim zachodzie odpowiednikiem stoy na greckim wschodzie. Stoa w starożytnej architekturze greckiej była zadaszonym korytarzem lub portykiem powszechnie przeznaczonym do użytku publicznego. Samo określenie bazylika pochodzi od greckiego słowa bazylike, oznaczającego królewski, i było używane do opisywania miejsc oznaczających autorytet i swego rodzaju wspaniałość. Z czasem zaczęła być postrzegana jako typ budynku, który dopiero później został dostosowany do kultu chrześcijańskiego. Najwcześniejsze bazyliki budowano w okresie Republiki Rzymskiej. Pierwszym znanym nam przykładem jest Bazylika Porcia, zbudowana w 184 roku przed naszą erą na terenie Forum Romanum. Bazylikami zazwyczaj określano długie i prostokątne budynki z centralną nawą, flankowaną nawami bocznymi oddzielonymi kolumnami. Taki układ umożliwiał gromadzenie się dużych grup ludzi, a to czyniło je idealnym wręcz miejscem do spotkań publicznych czy do działalności handlowej. W takim budynku często na końcu znaleźlibyśmy wówczas podwyższoną platformę dla urzędnika lub mówcy. Brzmi znajomo? Słusznie. W późniejszych adaptacjach chrześcijańskich stała się bowiem ołtarzem. Gdybyśmy mieli wyliczyć najważniejsze elementy architektoniczne bazylik rzymskich, to byłyby to na pewno nawa, czyli centralna, najważniejsza część bazyliki, gdzie gromadziła się publiczność, nawy boczne, które flankowały nawę i były również używane jako dodatkowe miejsca siedzące lub stojące, absyda, czyli półkoliste lub wielokątne wgłębienie na końcu bazyliki, pierwotnie mieszczące posągi lub wizerunki bóstw, które później, niespodzianka, stało się punktem centralnym ołtarzy w bazylikach chrześcijańskich.
Wysokie okna nad nawą, które to pozwalały naturalnemu światłu oświetlać wnętrze i można się pokusić o stwierdzenie, że zwiększały tym wspaniałość tego budynku. Ostatnia rzecz to rzędy kolumn podtrzymujących łuki lub belkowania, czyli ten element konstrukcyjny, który leży na tych belkach, składał się z trzech części: architrawu, fryzu, gzymsu. Te rzędy kolumn tworzyły wizualne oddzielenie między różnymi sekcjami bazyliki. Systemy konstrukcyjne stosowane w starożytnych bazylikach często wykorzystywały beton rzymski, co pozwalało na osiąganie imponująco dużych rozpiętości, a przy tym dalej gwarantowanie trwałej konstrukcji. Do tego mieliśmy tam swoiste innowacje, takie jak na przykład nie tylko sklepienia kolebkowe, ale nawet i krzyżowe. Swoją drogą to po raz pierwszy sklepienie krzyżowe zostało użyte przez króla Pergamonu i następnie dość szybko i szeroko stosowane przez starożytnych Rzymian. Nowością było to, że to sklepienie dawało możliwość budowania bez masywnych podpór i pozwalało na o wiele lepsze doświetlenie wnętrza niż przy sklepieniu kolebkowym. Wszystko dzięki możliwości użycia większych okien. Tworzone były dzięki temu rozległe wnętrza, nigdy wcześniej niespotykane. Wraz z rozwojem chrześcijaństwa, zwłaszcza po edykcie mediolańskim w 313 roku, który to zalegalizował tę religię, pierwsi chrześcijanie zaczęli adaptować formę rzymskiej bazyliki dla swoich miejsc kultu. Ważna była tu przydatność funkcjonalna. Forma i kształt bazyliki były dobrze przystosowane do zgromadzeń i charakteryzowały się przestronnym wnętrzem, co czyniło ją odpowiednią dla zgromadzeń wiernych. Wcześniejsze miejsca kultu, takie jak domy prywatne czy katakumby, były niewystarczające dla rozwijającej się społeczności chrześcijańskiej. Adaptacje chrześcijańskie wprowadzały nowe elementy, takie jak transepty, czyli ramiona krzyżowe, które tworzyły układ krzyża, jeszcze bardziej podkreślając jego znaczenie religijne. Apsyda stała się charakterystycznym elementem, który często zdobiono misternymi mozaikami lub freskami przedstawiającymi sceny biblijne. Późniejsze bazyliki miały także czasami więcej niż trzy nawy. Dość często spotkać można ich 5, a czasem i 7. A teraz kilka znanych przykładów, które ilustrują ewolucję i znaczenie bazyliki na przestrzeni dziejów.
Bazylika Maksencjusza lub Konstantyna lub Bazylika Nowa. To wszystko określenia jednego budynku w zależności od epok i ludzi, którzy określają to miejsce. Zbudowana jest w Rzymie około 308 roku naszej ery. Była przykładem zaawansowanych technik inżynieryjnych. Robiła wrażenie dzięki masywnym sklepieniom sufitów i wykorzystaniu betonu. Do dziś możemy podziwiać jej pozostałości na Forum Romanum, gdzie zachowała się jeszcze jej północna część. Reszta przypuszczalnie zawaliła się w trakcie trzęsienia ziemi w 847 roku. Gdyby porównać ją z kościołem mariackim w Krakowie, można by uznać, że tamta bazylika była budową bardziej monumentalną. Choć długość i szerokość są porównywalne, wysokość i powierzchnia bazyliki robiłyby większe wrażenie. Jej konstrukcja była bardziej otwarta, z bardziej potężnymi łukami i kolumnami, co odróżniałoby ją od gotyckiej architektury kościoła mariackiego. Współczesny odbiorca mógłby sobie wyobrazić Bazylikę Maksencjusza jako jeszcze bardziej przestronny i majestatyczny budynek niż Bazylika Mariacka. Bazylika Świętego Pawła za murami w Rzymie jest klasycznym przykładem wczesnochrześcijańskiej bazyliki wykorzystującej typowe cechy konstrukcyjne tego typu budowli. Posiada 5 naw, z czego nawa główna jest znacznie wyższa od naw bocznych, co pozwala na zastosowanie klerestorium, czyli okien w górnych partiach ścian zapewniających dobre oświetlenie wnętrza. Nawy są oddzielone rzędami kolumn, które podtrzymują łuki i belkowania. Wnętrze kończy się absydą, półkolistą przestrzenią, w której znajduje się ołtarz i tron biskupi. Układ przestrzenny bazyliki umożliwiał swobodny przepływ wiernych i podkreślał hierarchiczny charakter liturgii przy jednoczesnym zachowaniu monumentalnego i otwartego charakteru wnętrza. Bazylika Najświętszej Marii Panny na Zatybrzu jest kolejnym przykładem wczesnochrześcijańskiej bazyliki, również z charakterystycznym, hierarchicznym układem przestrzennym. Posiada trójnawowy plan, gdzie nawa główna, wyższa i szersza od naw bocznych, jest doświetlona przez klerestorium, czyli znów rząd okien umieszczonych w górnych partiach ściany. Kolumny oddzielają nawy, wspierają belkowania. Wnętrze kończy się absydą ozdobioną mozaikami z XIII wieku. Bazyliką była też stara świątynia świętego Piotra. Ufundowana została przez cesarza Konstantyna Wielkiego w IV wieku. Była to pięcionawowa świątynia z transeptem wzniesiona na miejscu domniemanego pochówku świętego Piotra. W swojej pierwotnej formie wyglądała zupełnie inaczej niż obecnie, ale warto mieć na uwadze, że była typową bazyliką przed planami przebudowy Michała Anioła i innych architektów.
Bazyliką jest też katedra Notre Dame w Paryżu, która to jest gotycką wersją bazyliki. Ma łęki oporowe, ale dalej jest to świątynia posiadająca nawę główną i nawy boczne, które są niższe od tej nawy głównej. Specyficzną bazyliką jest bazylika trójkościelna, która to rozwinęła się i rozpowszechniła w gruzińskiej chrześcijańskiej architekturze sakralnej wczesnego średniowiecza. W tego typu bazylice nawa jest centralna, ale całkowicie oddzielona od naw bocznych. Dzielą je solidne ściany. Tworzy to trzy pozornie niezależne kościoły, dlatego czasami mówi się o niej właśnie jako o bazylice trzech kościołów. Niektóre z najwcześniejszych kościołów w Gruzji były wzorowane na takich projektach przed standaryzacją budynków kościelnych. Bazylika Matki Bożej Królowej Świata w Montrealu w Kanadzie to neobarokowy kościół z XX wieku, inspirowany bazyliką Świętego Piotra i może się wydawać, że nie jest to bazylika przez ten masywny front. Natomiast jeżeli popatrzymy na formę tego kościoła, to okaże się, że jednak jest to dalej układ bazylikowy. Bazylika Świętej Rodziny w Barcelonie w Hiszpanii. Tutaj kłania się Gaudi. Jej forma odwołuje się właśnie do zasad układu bazylikowego z wyraźną nawą główną i bocznymi nawami flankującymi właśnie tą nawę główną. Widzicie więc, że bazylika jako forma architektoniczna to trochę więcej niż tylko nazwa kościoła, której często używamy do określeń. Jeśli zapytacie architekta, architektkę o bazylikę, to prawdopodobnie właśnie układ architektoniczny z nawami bocznymi będzie mieć na myśli. Forma bazyliki to dość znaczna ewolucja od tych starożytnych rzymskich budynków publicznych do znanych ośrodków kultu chrześcijańskiego dzisiaj. Jej elementy projektowe, zakorzenione w funkcjonalności, wpłynęły na niezliczone struktury w jej całej historii, dając różne modyfikacje i zmiany w czasie. Wraz z rozprzestrzenianiem się chrześcijaństwa bazyliki dostosowały się do lokalnych stylów i materiałów, zachowując jednocześnie swoje podstawowe zasady, w pewien sposób łącząc się z innym znaczeniem i tym samym umacniając swoją pozycję jako trwałych symboli wiary.